Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Właśnie się zbieramy i jedziemy na lotnisko, odebrać moją siostrę, właśnie przylatuje. E, niestety sama nie udało się, żeby jej mąż również przyleciał następnym razem, em, ale przylatuje siostra na sześć dni prawie. E, także będziemy razem coś em, nagrywać, będziemy zwiedzać, mamy małe plany, nie za dużo, ale e, wiecie, coś będzie się działo, zakupy wiadomo. Także zapraszam! A kto to tutaj? <laughs> Jesteśmy dzisiaj w Cambridge. Nie wiemy, gdzie idziemy. Podjechaliśmy gdzieś i teraz szukamy coś do jedzenia.
Argentina.
Argentina.
Cześć, jesteśmy dzisiaj na śniadanku, to już jest drugi dzień, ja mam straszną chrypkę, więc przepraszam, nie piłam w nocy, nie wiem, co się wydarzyło. Także dzisiaj przyszliśmy na śniadanko angielskie z moją siostrą do angielskiego pubu. I, i potem idziemy na zakupy.
Czy nie mam?
Piękne. Taki. Zawsze mi się marzy. Ale ładnie, ładnie. <laughs> Kiedy jesteś za niska. Siostra taką książkę wybrała tutaj z półki, ja taką. <laughs> Ha. Liam, Liam lubi, kupię mu do, do ozdobę do pokoju. Boże, ale mam głosik przepity.
Się robi. Ej, powiększyłaś mi zmarchy?
Co to robi? <laughs> Nie, oko. Przyszłyśmy do Muffin Break na kawusie i na muffinki. Tu mamy bananowe. Byłyśmy tu ostatnio przed mojej siostry ślubem. To było ile lat temu?
Cztery.
Cztery lata temu. Właśnie na muffince i takim truskawkowym, tym chyba szejku w ogóle. To prawie umarłyśmy po zjedzeniu tego słodkiego. Teraz trochę lepiej, dlatego wzięliśmy kawę. Trochę, trochę nas poniosło chyba. Tu Nie wiem, co się dzieje, ale jeszcze idziemy na górę. Ja też jestem, bo nie pokazuję się dzisiaj, ale jestem. Mamy trochę zielonych rzeczy, luz i wszystkiego innego. Nie wiem. Nie mamy koszyka, bo myślałyśmy, że dużo nie kupimy. I właśnie dlatego zakupiliśmy dużo. Siostra się przymierza, jakby się miała przeprowadzić do Anglii. Będzie w Primarku robić. Skończyłyśmy zakupy na dzisiaj. Jedziemy jeszcze do polskiego sklepu. Chociaż dla ciebie to jest po prostu sklep. <laughs> Dla mnie to jest polski sklep. Kupimy synkowi mojemu danio i zakwas. Siostra będzie robić żurek na Wielkanoc. Czego to jest? To o! Siostra zrobiła zakup pierdzącego ninja. Także cała jest tutaj taka półka w ogóle, jakby ktoś szukał. Myśmy się zastanawiały, kto to. Także powodzenia przy sprawdzaniu bagażu na lotnisku. Delicious. A na co patrzysz? Się po latach moja zaginna siostra. Bliźniaczka. Ja sobie, bo ja czasem piję kawę, nie często. Wszyscy wiemy, że ja nie jestem fanką kawy. Mam czekoladę. Podaj mi to. Będziemy kończyć tego vloga. Easter is coming, znaczy Wielkanoc, także jakie święto, taki drink. <laughs> Cheers, siostra. Cheers. Pa, pycho. Mm, żurek z lodem. <laughs> Pa!